Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już siedemdziesiąt, liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się też ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swojego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie. Ewangelista Łukasz bardzo szczegółowo opisuje tę kobietę w świątyni, wdowę, która była też prorokinią. Tak szczegółowo ją opisuje, co znaczy, że była dobrze znana, że była rozpoznawana w mieście, w świątyni, że znali jej historię, że to nie była anonimowa osoba. I co więcej, słyszymy, że nie rozstawała się ze świątynią w modlitwach dniem i nocą. Czyli cały czas się modliła. To była jej postawa, żeby się nieustannie modlić, służyć Bogu. I to jest z jednej strony, co o niej widzimy, co o niej słyszymy. A z drugiej strony to wcale nie jest oczywiste, że gdy Maryja z Józefem wniosą Jezusa, to ona wtedy będzie. Bo jak ktoś jest non-stop, no to wiadomo, że ma przerwy, że musi wyjść, coś zjeść, napić się, zasnąć, pójść do toalety. Potrzebuje też czasu, czy rozmawia z kimś. Potrzebuje takiego normalnego czasu. I dlatego dalej mówi święty Łukasz, przyszedłszy w tej właśnie chwili. Czy w momencie, kiedy Maryja i Józef przyszli z Jezusem, ona też przyszedłszy w tej właśnie chwili sławiła Boga i mówiła wszystkim. I to jest to rozpoznawanie czasu nawiedzenia. Rozpoznawanie czasu łaski.
które, którego to każdy z nas potrzebuje się uczyć. Poruszeń serca, do czego Bóg nas zaprasza. Do czego zaprasza mnie w tym momencie i patrzeć, uczyć się rozpoznawać, czy to jest od Boga to, co słyszę w sercu, czy to nie jest od Boga. Czy to jest lepsze, czy to jest tylko dobre. To rozeznawanie pomiędzy dobrem a dobrem, ono wchodzi na drugim tygodniu i święty Ignacy tego mocno uczy, żeby w życiu przestać już zajmować się dobro, zło, ale dobro, dobro. I co jest lepsze dla mnie, to jest to, co, do czego Bóg mnie, konkretnie mnie i konkretnie teraz zaprasza. Bo jutro może być odwrotnie. Jutro Bóg może mnie zapraszać do tego, co wczoraj było gorsze. Też dobre, ale gorsze w stosunku do lepszego. To tak jest tutaj z tą kobietą, która w tej właśnie chwili, w tym momencie rozpoznaje czas nawiedzenia, czas łaski, że Bóg mnie teraz zaprasza. My tak sobie w życiu myślimy, że to nie ma znaczenia, czy ja się teraz pomodlę, czy później, a na tą mszę pójdę, czy na tamtą. Teraz nie chodzi o to, żeby jakby się trzymać w jakiś taki dziwny sposób, że nie mogę czegoś zmienić albo dostosować się. Natomiast są sytuacje, że Bóg nas zaprasza na mszę świętą. Woła na tę konkretnie, bo na tej konkretnie ma dla nas coś przygotowanego. Ktoś powie, że pomiędzy mszą świętą a mszą świętą nie ma różnicy. Tak mówimy teoretycznie, ale jest różnica, bo na jednej jestem, a na drugiej mnie nie ma. Ja jestem tą różnicą. Nie, że Jezus się różni. Ja się różnię. Różni się tam modlitwa przez to, że ja jestem, bądź mnie nie ma. I na ta, ten czas łaski dla mnie jest tam, gdzie ja jestem. Mogę być nieobecny i wtedy to jest czas łaski, który mnie nie dotknął, bo nie wszedłem w strumienie miłosierdzia. Nie znalazłem się w tym miejscu, gdzie Bóg na mnie czekał. I to jest to rozpoznawanie czasu nawiedzenia, którego się uczymy przez całe życie. Obyśmy się uczyli w taki sposób, że z biegiem lat każdego momentu łaski nie omijamy. Mamy kobietę w podeszłym wieku, która jest już w takim wieku, że nie wstydzi się mówić, w jakim jest wieku, więc ma osiemdziesiąt cztery lata i ten czas łaski rozpoznaje.
Czasami jest tak, że ten, to, to wołanie w sercu to jest jakieś natarczywe nasze wołanie. Takie jakieś natręctwa, które mamy. I, i to też trzeba zauważać, że czuję w sercu, że Bóg mnie woła, idę na to miejsce, już po któryś raz woła w podobny sposób. I idę na to miejsce i, i na tym miejscu nie ma niczego. Jestem na modlitwie, ale to nie jest jakieś doświadczenie Pana Boga. I po tym możemy się uczyć rozpoznawać, że to, że to, to nie było od Boga, to mogło być moje natręctwo. Albo jakiś moment, kiedy mm, mamy jakieś pomysły, albo ja na przykład mam tak, że czasami mam jakieś podczas przeistoczenia, jak podnoszę kielich do góry albo ciało Pana Jezusa, to przychodzą mi jakieś, yy, wydawało mi się na początku, bo były to takie w miarę pobożne, albo sprytne, albo dobre pomysły. Ale ja już wiem teraz, że one wszyscy sprawdziłem to, że w tym momencie to nie są od Boga rzeczy. Jak przychodzą takie myśli. A taki moment, nie? Wydawałoby się. I, i po prostu je odrzucam od razu. Wiem, że to nie jest ten moment, kiedy Bóg chce, żebym się czymś zajmował w swojej głowie, czy to, co teraz przychodzi, co jest proponowane. A to jest, każdy z nas ma inaczej. Każdy z nas uczy się tego, co Pan Bóg nam podpowiada, w jaki sposób, jakim głosem, co to jest pokój w moim sercu. Dla mnie co to oznacza. Bo to nie jest tak samo u każdego z nas. A ktoś z was może powie, a u mnie to jest tak, że jak mam poruszenie serca podczas przeistoczenia, to właśnie jest od Boga. I może tak być. To, co ja mam, nie znaczy, że ty tak masz. Mój moment łaski, uczyć się głosu Bożego, tak jak w relacji bardzo bliskiej, w małżeństwach, mają swój kod jakiś małżonkowie. Kod spojrzeń, kod słów. I oni wiedzą, że takie słowo w ich związku nie jest czymś dobrym, a w innym to samo słowo będzie czymś dobrym. Słowo jakiejś czułości, czy może być dla w innym związku dziwne przynajmniej i pokazujące, że coś jest z nim na przykład nie tak. Coś się wydarzyło, bo tak gada. A, a w innym to będzie właśnie coś dobrego.
I tak samo jest z nami przy Panu Bogu, gdzie ta miłość między nami się rozwija. Poznajemy ją nieustannie. I z biegiem lat oby tak było, że, że już się w tym szybciej odnajdujemy. Na tym jest, jak, jak się modlimy nieustannie, badamy duchy i tak dalej, to, to, to nigdy nie będziemy bezbłędni, ale możemy dochodzić do tego, że tych błędów jest mniej, że reagujemy szybciej. To jest doświadczenie duchowe, że coś rozpoznaje szybciej. I prorokini Anna jest tam, gdzie być powinna. I prorokuje, i chwali Boga. I jest tą, która oprócz Symeona daje świętej rodzinie wytchnienie, daje też słowo prorocze. Trudne, ale słowo prorocze. Dla nas jest to też ważne, że dwa tysiące lat temu był ktoś taki w świątyni jak prorokini. Dwa tysiące lat temu. Nie prorok, prorokini. Gdyby ktoś powiedział, że tutaj wśród sióstr jest jakaś prorokini, to by raczej było myślenie, może czy kaftan kupować, nie? Tak, że kogoś tak gdzieś określają, to już chyba trzeba ją szybko zabrać z tamtej placówki, bo coś niedobrego się dzieje. Niestety, my mamy takie myślenie. To jest coś takiego, że jak Bóg mógłby kogoś obdarować, to znaczy, że robi się niebezpiecznie. I lepiej to jakoś u, u, u małego źdźbła, które wyrasta i coś tam się dzieje, to lepiej to już ściąć, bo, bo nie wiadomo, co będzie. I, i lepiej to szybko gdzieś przesadzić, i, a potem znowu. Także to warto sobie to wziąć do serca, że w tej świątyni był nie tylko Symeon, ale była też kobieta prorokini. I to jeszcze taka, która miała męża. I przez y, y, żyła z mężem siedem lat. Żyła z nim. To nie było czyste w czystości małżeństwo, tylko normalnie z nim żyła. I jest prorokinią. I ona idzie do tych, żeby, do ludzi, żeby ogłosić, że to jest Mesjasz, że przychodzi wyzwolenie Jeruzalem. To są, to są szczegóły, które jak bardzo dzisiaj obnażają nasze myślenie, kto może być wyjątkowy, kto nie może, kto. Bóg sobie wybiera człowieka, niezależnie od, od historii jego życia i chce przez nas mówić. Chce, żebyśmy byli uważni na Jego głos i przez nas budzić wiarę, budzić drugiego człowieka do, do życia. I to robi przez prorokinię Annę, wdowę która służy Bogu i chociaż jest już w podeszłych latach i służy Bogu cały czas, nie traci czujności serca, żeby być w strumieniach miłosierdzia, w strumieniach łaski, w czasie łaski tam, gdzie Bóg ją wzywa i powołuje. Nauka dla każdego z nas, niezależnie od wieku i stażu powołania, wołanie o czujność i o to, żebyśmy cały czas byli w nasłuchu na głos Boży i żebyśmy uczyli się tego, co Bóg w nas mówi i jak mówi. Amen.